Cześć, witajcie, z strony Nathan i dzisiaj sobie zagramy w Brawl Stars. Oczywiście to pierwszy odcinek. Jak widzieliście wcześniejszy jakiś, to dajcie znać w komentarzu. Myślę, że to jest pierwszy odcinek. Oczywiście, no, już mam 600 pucharków, to się zdziwicie. Pewnie i to bardzo. Otworzyłem Big Boxa, gdzie trafiłem Daryla. Daryl. No i dzisiaj sobie zagramy, otworzymy jednego niebieskiego boksa i zagramy sobie dwa Gemraba i Bounty. Więc zapraszam do oglądania. Gemrab, oczywiście zaczynamy. Striking for player. Dobra, zaczynamy grę. Dobra, mamy Franka. Yeah. Jeszcze Pam. Co to jest? Nie, dobra, zabiliśmy. Czy ten... A, bo Frank nie jest na ulepszeniu pewnie. O, dobra, Frank, bierz to. Ej, Frank, bierz to, bo ja nie chcę. Teraz w ogóle teraz ciągle gram Coltem. Wow, jak mnie zaskoczył. Zaskoczył mnie strasznie, to nie miałem szans. W ogóle ta Pam będzie dobra. No nie, dobra, źle poszłem teraz. Mam dwa gemy. Ciekawe kto. To Shelly miała dwa gemy. Dobra, idę po te gemy. Poko trzeba zabić. To za chwilę go zabiję. Muszę zobaczyć, gdzie on jest. No nie zabij mnie. Ale typ ma Franka. I Pam, to jest jakieś szaleństwo. Bo mamy bardzo dobry skład. Teraz musimy pilnować na gemy, żeby oni tego nie zabrali. Teraz zabić tylko tego. Trzeba zabić tylko tego. Tak, zabij go, zabij go, zabij go, zabij go. Nie, nie. Gdyby ten Poko tylko go nie zabił, to byśmy wygrali. Ale mamy zarąbisty skład. O co chodziło? Dobra, zagramy sobie z CC. No, po co mnie zapraszasz, jak nawet grasz? Nie, ty nie chcesz z nim grać. Zobaczymy, kto w ogóle gra. O, ho, ho. Uhuhu. Dobra, zaprosimy mojego kolegę z klasy.
Czy Karol dołączy? Uwaga. I tak by nawet go nie chcę, więc zagramy bo unty. I to bólem. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Bólem trzeba na blisko grać. Sorry, jak słyszycie jakiś szum, ale to jak krzesłem tak jeżdżę. Coś mi przyszło. Nie. Dobra, idziemy. Simandu i Tornadet. Ja tam nawet jak ten, no to patrzcie, no właśnie, wygramy. Właśnie to jest, zawsze się wygrywa, gdy... Ej, mam taki sam skład jak oni. <laughs> Jezu, jak się uminęliśmy. Dobra. Wygrywamy na razie. To dobrze. Ej, mam taki sam skład jak oni, to mam równe szanse. Dobra. No nie. Uciekać. Uciekać, uciekać, uciekać. Dobrze. Udało się uciec. Mamy 9 pucharków. 10 kryształków, można powiedzieć. Czemu ty się poddajesz, typie? Nie poddajemy się, dawaj. No to... No i źle. Weź go zabij. Weź zabij tego El Primo. Nie El Primo, dobra. Nie musi być El Primo, ale mi chodziło tak jakby o właśnie tego Bulla. Dobra, mają więcej pucharków. Nie znaczy, że mamy przegrać. No zobaczcie, teraz my mamy już 15, a ja teraz idę tutaj. Teraz go zabijam tutaj. Zabijcie, zabij go, zabij go, zabij go, zabij go. Bulla trzeba zabić. Nie gadaj. Jak mogliście, no. Halo, to było najprostsze zadanie, jakie może istnieć. Zabij, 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 zabij. No weźcie. Przegramy to. Nie wiem czemu, ale tak słabo coś idzie. No nie. Będę musiał kimś innym chyba zagrać, bo strasznie nam się słabo idzie. A ja nie chcę tracić pucharków, tylko zdobywać. Więc teraz zagramy Darylem, bo mam pierwszy rank na nim. I nic nam nie spadnie, ani nic takiego. Obiecałem jednego boksa dzisiaj, to na koniec odcinka. Spróbujemy boksa. Jak będzie jakaś nowa postać, to po prostu buff. Będzie dobrze bardzo, bo ja teraz się staram nowe postaci trafiać.
Nie gadaj, że znów mam taki sam skład jak oni. Ajajaj, no tak, mam taki... Nie, tylko ta baba, ta... Jakby ta babcia jest inna. No właśnie ta, która ma, o widzicie? O ta, 650 HP, dobrze. Tak jest, dobrze. Idziemy jedną stroną. Dobra, idę tam. Jest dobrze. Nie, nie, nie mogą mnie teraz zabić. Kurde! Lecę tam ultem. Kogoś pozabijać. Dobrze. Jest 17, 17. Dobrze, że tak wyleciałem. Dobrze, jest 23, tak jest! O to chodzi. O to chodzi. Tutaj się skryję w krzakach, żeby mnie nie zauważył. Nie! Dopiero dobrze. Dobra, ja ich podejdę od boczku. Nara. No idź. Jaki ty mądry jesteś. Dobra, teraz jak zabijam kogoś, to będzie dobrze. Czekamy. Dobra, możemy tak zostać. Ja tutaj teraz będę szedł, żeby kogoś zabić. Dobra, zabiłem, zabiłem, zabity, zabity, zabity. Dobrze, jest dobrze. White. Dobrze, jest zabity. W ogóle będę star playerem za takie coś. Nie. Powinien być star playerem za takie coś, ale dobrze. Wygraliśmy star token przy okazji. 30 jeszcze do niebieskiego boksa. Tak jest, mamy 3 niebieskie boksy. Wiecie jak to dobrze? Będę mógł w końcu wam otworzyć, bo chciałem specjalnie zbierać. O, może Kuba ze mną zagra. O nie, to nie, to nie, to nie, bo on z kim gra? Z kim on gra? Oj, nie mam go w znajomych. Z kim on gra? Z kim on gra? Kto to jest? A, z Maćkiem, dobra. XD. Widzicie to? Nagrywam. A ty.
Okej.
Wham, bam, here comes
Czy ten... Co?
Too pretty for pain.
Dobra, nie wiem, o co mu chodziło przy tym natek. Nie wiem. Zmienię sobie awatar i nazwę, więc te 20 osób, które mnie ogląda, będzie wiedziało tylko jak miałem na imię. Evron, uciekaj. To jest mój kolega Maciek. Ojć. O nie, ma ulta. Ja. Nie, kurde. Ten Rico ma od ścian, odbija się. To denerwuje. I tak sobie mogę grać. Dobra, idę do tego Rico. Jak? Skąd? Dobra. Idę zrobić jedno. Widzicie co? Dobra, nara, nara mordo, nara mordo, nara mordo. Idź mi. Dobra, idziemy zrobić drugie. Dobra. Dobra, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Wygrywamy, wygrywamy. Nie, dobra. Ale teraz Kuba jak go zabije. Nie, dobra. Teraz sobie odkopałam tam. Tam. Jest dobrze. Chodź. Wow. A white. To musiało boleć. Ty masz 200 pucharków, bo mam Dynamike'a. Dobra, chodź tu, Kolcie. Colt, weź tu, chodź troszkę. Przyjdź, przytulę cię chętnie. Dobrze jest, mamy więcej pucharków o jeden. Wiecie, jak to dobrze. Teraz mniej pucharków o 3. Tak jest, dobrze, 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 dobrze. Mamy równo. Teraz trzeba go zabić tylko. Nie! On miał ulta! Kurde! Przegramy, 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 przegramy. Nie! Kurde. Z moimi kolegami z klasy się w sumie dobrze gra, fajnie. Ale będzie 0 pucharków, bo ja mam tego Daryla. Więc dobrze. Kuba ma Rico? O Jezu, nie wiedziałem. Gdybym miał większy power, to bym po prostu więcej ich zabijał.
Kuba pomyślał, że Rico będzie lepiej grać. No i co, no i co, no i co, no i po co wy to robicie, no? Po co wy zabieracie tą pierwszą gwiazdkę, no i jak oni teraz wygrają przez nas? Zawsze kto ma pierwszą gwiazdkę, nie ma szczęścia. No dobra, strzel do mnie. Strzel, strzel, strzel. Dzięki. O nie, on miał ulta, ulta ma, ulta ma, ulta ma, ulta ma, ulta ma. Uciekam, uciekam, uciekać! Nie. Widzicie w ogóle, co tu się dzieje? Jak można mieć tak słaby skład, że nie umiem nic zrobić? Dobra, dobrze, Evron. Mówię do niego Evron, to jest Maciek. Dobra, oczywiście wbijajcie na kanał Michelina, jeśli chcecie. Przyda wam się ten kanał. Chociaż nagrywa jakieś tam może głupoty. Co prawda, możecie wbić i zostawić jej subskrypcję, lajka pod filmem, tak jak samo mi. Czasami dajecie, czasami nie. No to teraz ja specjalnie w nią jadę, żeby ją zabić i Diego zabić. Aha. To fajnie. Dynamike mnie zabił. Ej, ale ult jest spoko jego. Dobra, ochronię cię, Kuba. Ulecz się. Teraz Kuba go zabij. <coughs> Sorry za głos, ale pamiętajcie, że każdy może być chory. No nie! Tak gównianie wykorzystałem tego ulta. Co się stało w ogóle? Nie, nie, nie zabijcie mnie. Zabijcie, teraz to ja zabiję ich. Nie, przegramy. Nie ma co robić. Mieliśmy 30, nie! 3 pucharki. Dobrze, że dostajemy tylko 0 pucharków przeze mnie. Chociaż, a nie tracimy. A to było bezsensowne, dobra. Dawajcie Gomraba.
Down the mine!
Co? Dynamike? O, dobra, Maciek kupił. Brawo, Maciuś. Rank czwarty.
Who wants some TNT? Too pretty for pain. Brawn and beauty. Musical mayhem. Wow. Let's rock. Feel the power of music. Down the mine! Give me a beat.
Too pretty for pain.
Okay.
Watch out.
Say hello to my time to get constructive.
Here I come.
We can do this. Where will I put my friend? Jess will fix it. Build and brawl.
For pain and for glory!
Dobra, jesteśmy <clears throat> w grze. Czemu nie dał Gemraba? W ogóle czasami zapominam, że nagrywam filmik, więc sorry za to wszystko. Ale muszę, bo po prostu zapominam, że nagrywam filmik. No nie, ale zrobili, więc jak się nie będę odzywał, to znaczy, że po prostu zapomniałem, że jest filmik albo coś takiego. <clears throat> Bo ciągle bym gadał. Dobra, nie żyję. Jak on jeszcze żyje? Nie. Miałem 5 gemów, a tylko jeden. Zobaczcie to. Teraz patrzcie i patrzcie, jak tam zrobiłem. Czekajcie chwilę, zatrzymam na chwilę filmik. Dobra, gramy sobie. O nie, przegraliśmy jeszcze internetu nie mam. Ale czemu mam szósty rank? Dobra.
Where will I put my friend?
Teraz, jak obiecałem, otworzymy sobie, jak mówiłem, otworzymy sobie niebieskiego boksa. Nie wiem, czy coś wypadnie, raczej nie. Nie będzie nic. No nie, nic nie ma. Dobra, to by było na tyle. Ja się żegnam z wami. Siema, cześć!